Cześć, witam Cię w filmie z serii Ciekawe i Praktyczne. W dzisiejszym odcinku zabiorę Cię do mojego świata V B A, w którym pokażę, w jaki sposób stworzyć wykres, a następnie zmienić mu tak naprawdę źródło, czyli zakres, a następnie zobaczysz, w jaki sposób można dodawać serię danych na wykresie. Zobaczmy, jak to wygląda przed zarejestrowaniem, co będę chciał dzisiaj zrobić, więc przechodzę do zadania, spójrz na dowolnych wartościach. Nie przejmujmy się, że nagłówki są identyczne, bo oczywiście to można w dowolnym momencie zmienić. Natomiast ja, stojąc w dowolnej komórce, jeżeli kliknę wstawianie, wyklę dowolny wykres, na przykład wezmę kolumnowy, to spójrz, e, wstawia nam się wykres. Natomiast będę chciał właśnie napisać makro, które wstawi dokładnie taki oto wykres, a następnie będę chciał, aby to, to makro, e, po prostu z-, pozwoliło mi zmieniać bądź ustawiać nowe zakresy. Tak, nowe zakresy, czy to dla jednej kolumny, czy to tak naprawdę dla kilku. A kolejną ciekawostką będzie fakt, że na przykład jeżeli będziemy już mieli tylko jedną serię, to pokażę Tobie, w jaki sposób napisać kod, który będzie dodawał za pomocą choćby nawet zaznacz dane nową serię danych, w której nazwa serii to będzie dokładnie na przykład zysk, a wartości to będą w tym momencie oczywiście wartości poniżej. No i zobaczymy, że faktycznie ta, ta seria została dodana i coś takiego będziemy chcieli dokładnie zrobić dzisiaj w V B A. Dlatego też usuwam ten wykres, no i zapraszam do Visual Basic Editor. W tym celu przechodzę na kartę Developer, a następnie na karcie Developer aktywuję Visual Basic. Pamiętaj, że również towarzyszy temu skrót klawiszowy. Jak zbliżymy się do tego polecenia, zobaczymy Alt F jedenaście. Polecam zapamiętać ten skrót, bo jest wygodny. Więc klikamy. No i spójrz, będę chciał tak naprawdę pracować, e, i tworzyć pierwszą procedurę, więc w tym celu muszę utworzyć moduł, czyli miejsce, w którym będę tworzył taki kod. W tym celu udaję się do karty Insert, czyli wstaw, wybieramy Insert i tworzymy moduł. Pamiętaj, miejsce, w którym będziemy tworzyć naszą procedurę. I teraz w tym miejscu stworzyłem procedurę, natomiast chciałbym, abyśmy dzielili ekran, tak, tego okna między innymi właśnie z Excelem, po to, abyśmy mogli obserwować jednocześnie, co będzie działo się po stronie edytora, a następnie co będzie się działo po stronie bezpośrednio Excela. I teraz co zrobimy? No, mój moduł podpisze wykresy, tak żeby był czytelny, wykresy. Natomiast co robimy teraz? Oczywiście tworzymy procedurę sub, a następnie określę ją, czyli nazwę ją jako tworzymy wykres. Kliknę Enter. Od czego zacznę? Zacznę tak naprawdę od tego, abyś z-, abyście tak naprawdę zrozumieli, że w tym momencie będę musiał odwołać się do takiego tak jakby obiektu shapes, natomiast, e, będzie to bardzo podobna sytuacja jak w przypadku kopiowania i wklejenia danych. Jeżeli kopiujemy dane i wklejamy, potrzebujemy pracować na takim obiekcie jak Active Sheet, czyli nic innego jak aktywny arkusz. Czyli będę potrzebował tutaj Active Sheet. I to dokładnie na tym obiekcie mogę wywołać shapes i mogę wstawić wykres. Analogicznie by było, gdybym tak naprawdę kopiował dane i wklejał, to tutaj mogę wybrać paste, czyli wklej, tak? Bo w innym przypadku to paste special jest dostępne, ale pod obiekt range. Taka ciekawostka. Niemniej jednak wybieram właśnie teraz po prostu shapes. Czyli mówiąc inaczej, w aktywnym arkuszu, czyli w tym wykresie, tak, odwołuję się do obiektów, tak jakby takich typowo kształtów, tak, coś co zawiera między innymi właśnie między innymi wykresy. I teraz robimy kropkę i teraz idziemy tak jakby dalej. I teraz po tym mówimy, co chcemy zrobić. Ja mówię, że będę chciał dodać wykres, czyli zrobię add chart. Natomiast e, co będę chciał zrobić? Będę chciał stworzyć i wykorzystać tak naprawdę wykresy dostępne tak jakby z tej takiej bazy wykresów nowszych, więc tutaj użyję tak naprawdę dwójki, czyli między innymi dzięki temu będę mógł określić za chwilę na przykład jeden z różnych typów. Natomiast polega to na tym, że jeśli chcesz dowiedzieć się, jakiego rodzaju typy są przypisane właśnie między innymi do dodawania chartów z dwójką, proponuję skopiować to i na przykład w wyszukiwarce Google odszukać tak naprawdę w Microsoft przypisane typy. Natomiast ja użyję tutaj najprostszy, czyli mówiąc inaczej domyślny. A aby określić domyślny, wystarczy pisać wartość minus jeden. Wartość minus jeden spowoduje, że utworzy mi się wykres taki, jak tworzyłem w arkuszu, czyli po prostu kolumnowy. Natomiast te typy, czyli to tutaj musimy wpisać w nawiasie, określa dokładnie ściągawka Microsoft. Choć jeżeli spróbujesz zarejestrować makro, to zobaczysz, że pojawi się tutaj wartość na przykład dwieście jeden i po przecinku będzie dokładnie typ X L, na przykład column structure i, i będziemy mogli sobie tam zrobić bubble i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak mi wystarczy tutaj po prostu minus jeden. I teraz co zrobię? Powiem, żeby tak naprawdę on został od razu zaznaczony, czyli zrobimy select. I ten kod spowoduje utworzenie domyślnego wykresu. Spójrzmy. I teraz od czego zacząć? No właśnie musimy się zastanowić, czy chcemy, aby domyślnie nasz wykres został utworzony na tych danych? Jeśli tak, to potrzebuję zaznaczyć w dowolnej komórce. Wówczas zostanie ten zakres potraktowany jak current region, czyli bieżący obszar, czyli mówiąc inaczej w ten sposób. I dla tego całego zbioru danych zostanie utworzony wykres. Natomiast jeżeli będziemy klikać gdzieś poza zakres, to utworzy nam się pusty wykres. Czyli stworzy się obiekt, natomiast on będzie pusty. Nie będzie żadnego zakresu, nie będzie żadnych serii danych. Spójrzmy. Klikam w dowolną komórkę, klikam do kodu i teraz będę klikał F osiem po to, żeby przejść krok po kroku. Jestem tutaj, klikam i zobaczmy, stworzył się ten właśnie domyślny wykres, który przed chwilą. Natomiast ten wykres od tej pory otrzymał swoją nazwę. O tej nazwie za chwilę. Niemniej jednak w tym momencie jest określony jego zakres. Są serie danych, które dokładnie pochodzą z tabelki. Natomiast jeżeli ten wykres usunę i kliknę w dowolną komórkę pustą i będę chciał tak naprawdę wykonać to jeszcze tą czynność ponownie, spójrz, otrzymamy wykres pusty. I teraz co możemy zrobić? Oczywiście możemy rozpocząć zarówno od kliknięcia w dowolną komórkę, od w pustą komórkę. W tym momencie nie będzie miało znaczenia. Dlaczego? Ponieważ ja tak i tak Będę chciał w tym momencie ten wykres usunąć i tutaj dopiszę po prostu jej linijkę kodu, która stworzy mi również konkretne źródło. Czyli jak stworzę pusty, to pod ten pusty zasili źródło. Jak stworzę jakiś, to powiem mu określ inne źródło niż to, które masz teraz. Jak to mogę zrobić? No w tym momencie po prostu potrzebuję dokładnie odwołać się do czego? Do obiektu Active Sheet. Active Sheet. Czyli tak samo w aktywnym arkuszu. Teraz będę potrzebował, tak jak to na przykład jest z, z kolekcjami Sheets, work, tak, Workbooks, Worksheets. Mam tutaj taką kolekcję między innymi tak naprawdę jak Chart Objects. I teraz będę potrzebował w tym momencie odwołać się tutaj tak naprawdę do nazwy mojego wykresu. Teraz co ważne, domyślnie, jeżeli został to stworzony pierwszy wykres w Excelu, to on będzie miał tutaj nazwę albo chart jeden, albo w momencie, gdy mamy wersję spolszczoną, czyli używamy polskiej wersji, to będzie wykres jeden. I tak będziemy musieli się do niego odwoływać. Natomiast, e, no, aby ustalić nazwę dynamiczną, czyli tak naprawdę nie myśleć, jaka to będzie nazwa, możemy w tym momencie skorzystać z bardzo fajnego rozwiązania, a mianowicie możemy zrobić coś takiego, że skorzystać z obiektu Active Chart. Obiekt Active Chart po kropce daje nam możliwość wybrania nazwy, ale ta nazwa będzie odnosiła się do nazwy pełnej. Mam na myśli pod tym, dokładnie pod tym będzie kryć się tak naprawdę nazwa arkusza, czyli otrzymamy nazwę tak naprawdę w tym momencie wykres i po spacji otrzymamy nazwę naszego wykresu, czyli to będzie wykres jeden. I tak będzie wyglądała ta nazwa, która w tym momencie nie będzie nam sprzyjać, tak? My będziemy potrzebowali określić w cudzysłowie konkretną nazwę wykresu, bez nazwy arkusza. To co ja mogę w tym momencie zrobić? A mianowicie mogę odwołać się do rodzica. Co to znaczy? Że jeżeli kliknę kropkę i powiem parent i teraz po kropce powiem name, to taki zapis spowoduje, że ja będę w stanie odwołać się do konkretnie mojej nazwy arkusza. Teraz idąc dalej, aby ten kod uzupełnić, potrzebuję wpisać coś takiego, a mianowicie to w takim razie wywołaj mój wykres i ustaw jemu źródło, czyli set source data. Spójrz, ten kod jest za długi, więc ja w tym momencie pozwolę sobie tak naprawdę, aby to wszystko było widoczne na, tak naprawdę na tym ekranie, zrobić spację, podkreślenie, to oznacza złamiemy, złamiemy wiersz. Czy przejdziemy do nowego wiersza, przytrzymując jednocześnie to, że piszę cały czas kod, czyli wszystko będzie poprawnie, tak? Nie otrzymam błędu, tylko po prostu zrobiłem złamanie do nowego wiersza. Czyli mówiąc inaczej, przechodzę do nowego wiersza, ale kontynuując moją linijkę tą długą, nie? Następnie w tym miejscu potrzebuję tak naprawdę określić argument, który będzie tak naprawdę odwoływał się gdzie? No do któregoś z moich zakresów, które chcę ustalić. I teraz taką dobrą praktyką będzie to, aby w momencie, gdy tutaj muszę podać argument, od razu mógłbym wpisać po prostu zakres. Natomiast fajnie wywołać nazwę tego argumentu, do którego chcemy się odwołać, czy ja mogę powiedzieć mu source Dwukropek równa się. Pamiętaj, że tego nie musiałbym podać, czyli to mógłbym usunąć i tego by nie musiało być, natomiast dla czytelności to zostawię. I teraz mówię, co potrzebuję. Ja powiem mu, że będę chciał na przykład może utworzyć dla tego zakresu tylko i wyłącznie. Tak? Oczywiście mogę dla tego, to nie ma problemu. Natomiast chciałbym pokazać, jak to można utworzyć choćby nawet dla takiego prościutkiego zakresu. Więc w tym momencie powiem mu active sheet kropka range. No i oczywiście tutaj nie będzie nic innego jak zakres, który wskazuje dokładnie to. A zakres, który to wskazuje, to oczywiście jest nic innego jak A jeden do B jedenaście. Więc A jeden do B jedenaście. Tak, i to jest zakres, który będę chciał, żeby tam się znalazł. I teraz, co oprócz tego zrobię? A mianowicie taką ciekawostkę, taki dodatek, który za chwilę się bardzo przyda. Poproszę komórkę na przykład, nie wiem, e, ustalmy sobie A, no może A dwadzieścia. Taką wolną jakąś, która nie będzie narażona tak naprawdę na zapisanie danymi. Może ona się znaleźć zupełnie w innej lokalizacji. Natomiast poproszę, żeby to właśnie komórka A dwadzieścia, jej wartość, uwaga, została przypisana jej dokładnie nazwa naszego wykresu. Czyli jak tylko wykres się utworzy, to do komórki wprowadzę nazwę tego wykresu. A za chwilę zobaczysz, jak to będzie bardzo potrzebne i bardzo przydatne do tego, żeby stworzyć takie narzędzie dynamiczne. I teraz to, co tutaj stworzyłem, zobaczmy, co zrobi. Jeżeli kliknę w dowolną komórkę, utworzy mi się pusty wykres. Następnie poproszę, aby ten mój wykres, który stworzyłem, został mu przypisany. Spójrz, gdzieś po prostu zrobiłem błąd. No tak, oczywiście objects, czyli liczba mnoga. Tak, tutaj w tym momencie popełniłem błąd, idziemy dalej. No i zobaczmy, że wykres się tworzy z naszym zak-, naszym zakresem, a do komórki A dwadzieścia poproszę, żeby wstawił nazwę i spójrz, jak wygląda ta nazwa. Wykres cztery, tak, czyli chart cztery. I w tym momencie ta nazwa będzie dla chwilę bardzo mi potrzebna. Natomiast gdybym ten wykres usunął, następnie zrobił tak, że ustawię się w dowolnym miejscu tutaj, tak, w, tu w dowolnym miejscu z zakresu. I teraz użyję ten kod F osiem, F osiem, tworzymy dokładnie wykres na podstawie tych danych, ale zmieniam mu po prostu zakres. No i każę mu przypisać do komórki A dwadzieścia nazwę i spójrz, teraz nazwa będzie A pięć, znaczy wykres pięć. Dobra, no to w tym momencie mamy tak jakby jedną część załatwioną. Idziemy dalej. Chciałbym, abyśmy stworzyli na tym etapie procedurę, która tak naprawdę będzie polegała na tym, żeby na przykład zmienić albo pojedynczy zakres na wykresie, mam na myśli serię danych, albo dołożyła kolejną serię danych. Czyli mówiąc inaczej, jak już stworzę na przykład taki wykres, co pamiętaj, odpowiada za to właśnie między innymi to źródło, to chciałbym, żeby dodało na przykład koszty.
Tak? I abym mógł wskazać tak naprawdę, które wartości. Zwróć uwagę, że tworząc za chwilkę to rozwiązanie, to ja będę decydował, jak będzie nazywała się moja seria, na przykład koszt, będę mógł się odwołać do tej komórki, ale będę również mógł wskazać, czy chcę cały zakres, tak jak teraz tutaj, czy może po prostu wezmę sobie tylko ten zakres. Na takiej zasadzie, więc to da mi również taką możliwość. Natomiast co zrobię? Oczywiście procedura sub, no i na przykład zmiana, jakbym mógł to nazwać. Ok, zmiana, zmiana lub dodanie, albo zmiana, dodanie, dodanie zakresu na wykresie. No może niech tak się nazywa. Dowolna nazwa, zostawiam ją Tobie. Niemniej jednak stworzymy sobie zmienną dimension, którą tak naprawdę określę jako nazwa wykresu, którą zapiszę jako string. Czyli po prostu powiedziałem, zarezerwuj miejsce dla nazwa wykresu, czyli stworzyłem sobie własną nazwę, którą będę za chwilę używał i przypisz jej typ string, czyli tekstowy. Tak? I, tak, i teraz automatycznie zarezerwowałem miejsce w pamięci na tą bezpośrednio zmienną. Teraz co mi to daje? No spójrz, jeżeli używasz polskiej wersji Excela, to w tym momencie odwołanie do chart pięć nic Ci nie da. Dlaczego? Ponieważ w momencie, gdy będziesz odwoływał się za pomocą tej nazwy, Excel będzie krzyczał, że potrzebuje tą nazwę polską, czyli tą nazwę wykres pięć, nie chart pięć. Więc my powinniśmy zrobić pewien manewr, tak, który pozwoli nam to zmienić. Oczywiście, jeżeli znasz polecenie, funkcję w Excelu, która potrafi zamienić to, to można ją napisać oczywiście tutaj, tak? Zamień i tak dalej. Natomiast ja to zrobię w kodzie. Ja to zrobię w kodzie, a mianowicie co zrobię? Do mojej nazwy. Spójrz, w momencie, gdy zadeklarowałem zmienną nazwę wykresu, żeby nie wpisywać za każdym razem w całości mojej nazwy, mogę wpisać N A Z i kliknąć kontrol spacja. Wówczas zostanie on przeszukany, ten mój, e, po prostu moja zmienna, i jeżeli się znajduje, to automatycznie podstawiona, dlatego to tak szybko błysło i się pojawiło. Teraz nazwa wykresu równa się. I teraz użyję wbudowanej funkcji Excelowej, znaczy V B A. Wbudowana funkcja, która nazywa się replace. Replace, która jako expression, zobacz, będzie potrzebowała nic innego jako wyrażenie. Wyrażeniem w tym momencie będzie odwołanie się do mojej komórki, w której mam nazwę. Czyli mówiąc inaczej, będzie to dokładnie range A dwadzieścia value, czyli co? To będzie dokładnie to. Więc kontrol C, kontrol V. I to jest pierwszy argument. Przecinek. Co, czego szukamy? Czyli co mam dla Ciebie znaleźć? Więc ja w cudzysłowie mówię, szukaj chart, czyli dokładnie tą nazwę. Tą, czyli tą. Czyli tylko to, bez spacji, tylko to. A następnie powiem, zamykając cudzysłów, zamień to na nic innego jak właśnie wykres.
Tak, zamykam nawias i od tej pory nazwa wykresu zostanie przerobiona na tak naprawdę taką, jaka mi odpowiada, podstawiona w to miejsce i będę mógł to wykorzystać za chwilę, po prostu tworząc dalej wykres. I teraz co potrzebuję zrobić? Powiedzieć dokładnie na obiekcie Active Sheet. Tak, na Active Sheet, że potrzebuję nic innego, jak właśnie między innymi e, zaznaczyć ten konkretny mój wykres, czyli Active Sheet. Następnie spójrz, to będzie dokładnie to Chart Object, kontrol C, kontrol V. I teraz otwieram nawias i teraz tu potrzebuję podać nazwę, tak? Tak jak tutaj podawałem Active Chart Parent Name, tak tutaj już określiłem dla mojej zmiennej nazwa wykresu, jak będzie się nazywał, czyli nazwa wykresu. No i powiem select. O. I to spowoduje, że jak już wcześniej do góry utworzę ten wykres, to w tym kodzie będę mógł tak naprawdę dokonać już modyfikacji. Oczywiście te kody można połączyć, natomiast ja chciałbym tak naprawdę, to chciałem to rozdzielić po to, żeby to w jakikolwiek sposób dla Ciebie było jaśniejsze i wprowadziło taką jeszcze większą czytelność. Natomiast można to oczywiście złączyć. Niemniej jednak teraz będę chciał, aby dokładnie mój obiekt, czyli ten aktywny wykres, tak, ten mój aktywny wykres, zostały mu wyczyszczone zakresy po to, aby mógł mu utworzyć moje własne nowe zakresy. Nie? Czyli jeżeli chcielibyśmy, aby ten nasz wykres został w tym momencie wyczyszczony i chcielibyśmy zacząć mu ustawiać tak jakby nowe zakresy, to powinniśmy właśnie między innymi zareagować, tworząc kod, który właśnie będzie to robił. Natomiast musimy się wtedy odwołać do aktywnego po prostu wykresu, czyli wtedy będzie Active Chart. I teraz ten kod będzie wyglądał tak. Active Chart, kropka. Powiem mu tutaj, że chart area, czyli obszar, po prostu ma być wyczyszczony. Clear contents. I to spowoduje, że jak już będzie zaznaczony ten wykres, tak, to wtedy dokładnie na tym wykresie ten cały zakres, który tam jest, zostanie wyczyszczony. I na tym mi zależy. Tak, na tym mi zależy. Następnie powiem dokładnie Active Chart, czyli skopiuję sobie to. Ale uwaga, kropka, aby seria i kolekcja tych serii, czyli widzimy seria danych, mówiąc inaczej, w tym momencie została nowa utworzona, czyli New Series. I takie polecenie potrzebujemy użyć. I teraz analogicznie Active Chart. I w momencie, gdy już utworzyłem sobie nowe serie, pamiętaj, nowa seria w tym momencie to będzie nic innego jak mamy wykres, to może to pokażę, że jeżeli mam dane, wstawię sobie, choćby nawet za pomocą tego kodu, o, wykres, to może powiększę tego Excela, to to, co teraz będę robił, to będzie nic innego jak zaznacz dane.
A następnie będę klikał dodaj i to dodaj pozwoli mi dodać nazwę serii, więc ja teraz będę określał, jak będzie nazywała moja seria i powiem na przykład, że to będzie na przykład koszt, a następnie powiem, że tym kosztem będą dokładnie komórki tego kosztu. Tak? Na przykład takie. I ono wtedy mi to automatycznie zrobi. I teraz ja będę chciał dokładnie to e, opisać w kodzie. Więc kasuję, klikam w dowolną komórkę, wracam do Developer, Visual Basic, współdzielę ekran, aby zrobić dokładnie to, co było wcześniej. I teraz w tym kodzie będzie, mówię, będzie nowa seria i dla mojego aktywnego wykresu tą moją pełną serią i dokładnie tak to muszę zrobić. Tutaj już nie będzie Series Collection, tylko będzie dokładnie Full Series Collection. Następnie powiem, że to jest to pierwsza seria i to jest w tym momencie ważne. I pamiętaj, że na przykład jeżeli e, zainspiruje Cię tym filmikiem, to w przyszłości, jeżeli chciałbyś robić pętlę dla tego typu rzeczy, to pod tą wartość jeden można podkładać zmienną, na przykład i, nie? Jakąkolwiek inną. Natomiast ja w tym momencie za krok, tutaj za jedynką powiem name i określę, że nazwa tego, no właśnie jaka. No i w tym momencie będę chciał odwołać się do pełnej nazwy, czyli powiem, że to wszystko mieści się w moim arkuszu wykres, więc muszę zrobić coś takiego jak równa się i uwaga, otwieram cudzysłów, równa się arkusz, tak? I na przykład jeden, gdybyśmy nie zmieniali nazwy, pamiętajmy, u mnie jest to wykres, ponieważ mam nazwę taką. Domyślnie jak wstawiamy, tak, to jest arkusz jeden, nie? U mnie będzie to wykres, następnie robię tutaj nic innego oczywiście jak wykrzyknik, tak, wykrzyknik i podaję odwołanie do komórki, czyli w której komórce przechowuję nazwę mojej serii. Ja na przykład powiem, że to będzie komórka z zyskiem, czyli na przykład D jeden i powiem D jeden. Jeżeli w przyszłości będziesz rejestrować makro albo będziesz używać rejestratora, to też zobaczysz, że rejestrator będzie wkładał dolary, czyli będzie, będzie blokował tak naprawdę swoje adresy bezwzględnie, więc ten zapis również jest poprawny, tak, poprawny. Następnie dam Enter i powiem znowu Active Chart, kontrol C, kontrol V, że te moje full series, które stworzyłem dla pierwszego tak naprawdę tej mojej serii, wartości values będą równe teraz cudzysłów równa się i bardzo podobnie jak wcześniej, czyli tą nazwę wykres, wykrzyknik i teraz definiuję to dokładnie adresem, czyli mogę zrobić dolar, D, tak? W tym momencie powiem, że to będzie, spójrzmy, D dwa do D jedenaście, czyli D dwa dwukropek dolar D. Oczywiście tutaj też dolar do D dolar jedenaście, nie? Czyli wykres, wykrzyknik, dolar D, dolar dwa, dwukropek, dolar D, dolar jedenaście. I to będzie określało dokładnie adres. I teraz to jest określenie pierwszej kolekcji, pierwszej tego tak naprawdę serii danych. Jeżeli będziemy potrzebowali dodać jeszcze kolejną, na przykład poza zyskiem, chcemy koszty, które są w kolumnie F, będziemy potrzebowali dokładnie tego. Po prostu po, zrobić kontrol C, kontrol V Następnie jako nowa seria, pamiętajmy, że skoro nowa, to druga, czyli co? Dwójka, dwójka. Name, wykres, ale już nie D, tylko to będzie po prostu F, tak, bo chcemy koszty. I oczywiście zamiast tutaj D to F. No i w tym momencie już będzie sprawa ułatwiona. I teraz e, ten kod dokładnie pozwoli mi otworzyć serię. Zresztą przekonajmy się. Teraz stwórzmy wykres na podstawie pierwszego kodu. Zmieniliśmy mu zakres na taki, a nagle mówimy w moim drugim kodzie, wchodzimy do naszego kodu, określamy nazwę, spójrz, jak będzie nazwa wyglądała, dokładnie wykres siedem, czyli nazwa wykresu to siódemka, a spójrz, że angielska to jest chart siedem, czyli ja już uzyskałem to, co potrzebuję. Następnie mówię za-, zaznacz, tak, e, tak naprawdę mój wykres w aktywnym arkuszu, którego nazwa to wykres siedem. Klikamy F osiem. Nie ma błędu, bo to jest dokładnie ten wykres. I teraz spójrz, e, będziemy czyścić o właśnie całą zawartość, czyli wszystkie moje dane. Następnie powiem, utwórz nową serię. Widzimy, tworzy się domyślnie seria, ale ja mówię, ta seria to będzie uzależniona od wykresu, tak, i komórki D jeden, czyli od arkusza wykres komórki D jeden, czyli zysku. Następnie mówię, nadaj jej takie wartości. Pamiętaj, że teraz, gdybym potrzebował określić na przykład zakres od D pięć do D jedenaście, wystarczy tutaj zrobić D pięć. To wtedy weźmie tylko i pod uwagę ten zakresik. Tak, tylko ten zakresik. I teraz, jak chcę nową serię, to idę dalej. Nowa seria, szykuje się nowa seria, zmieniam jej nazwę na koszt i co tworzymy? Nową serię. I w ten sposób działamy tak naprawdę cały czas, tak cały czas. Oczywiście te dane są takie, ponieważ proporcja zysku a kosztów, oczywiście tutaj w żaden sposób te dane, te dane bardziej nawiązują do siebie, a te dane nawiązują do siebie, więc one są po prostu przypadkowe. Najważniejsze tutaj jest to, żeby pokazać Ci, w jaki sposób właśnie można tym zarządzać. No i taki wykres został stworzony. I teraz na koniec chciałbym tylko jeszcze pokazać optymalizację kodu, ponieważ tak jak już pokazałem, to tworzy kolejną serię, więc to może tak zostać, natomiast również mogę to w tym momencie zakomentować. Natomiast co najważniejsze, spójrz, co się tutaj dzieje. Od tej pory, od tej dotąd, wszystko, co mamy, zaczyna się dokładnie tak samo. Widzimy? Tutaj inaczej, tu inaczej i tu inaczej. Dlatego też, jeżeli mamy coś takiego, teraz i w przyszłości, jeżeli widzimy, że mamy obiekty, do których się odwołujemy i one nazywają się identycznie, to proponuję korzystać po prostu z takiej właściwości jak with. Taka instrukcja with powoduje, że możemy to, do czego będziemy się odwoływać, tak, zadeklarować na początku. Spójrz, with podaje to active chart. Następnie powiem end with. I teraz tutaj w środku, aby za każdym razem nie robić takiej dokładnie deklaracji, takiej jak to, Po prostu wystarczy zrobić teraz kropka, a ta kropka jest dokładnie tą kropką, tą. Co to oznacza? Że muszę po prostu tylko teraz to podać. I będę podawał po prostu następnie tylko to. Ale już to mam zadeklarowane tutaj. I na tym działa with. Jeżeli rejestrujesz makra, to na pewno with widziałeś, tak? Na pewno masz do czynienia z with, ponieważ instrukcja ta używana jest podczas rejestratora, więc powinna być Tobie znana, na pewno już ją pewnie nieraz e, miałeś okazję zobaczyć. Miałaś okazję zobaczyć. Dlatego teraz co robię? Kopiuję sobie to wszystko, kontrol C, kontrol V, daję Enter, kropka. Tak widzimy, kopiuję sobie to wszystko, kontrol C, kontrol V, oczywiście to już z kropką, kontrol C, Enter, kontrol V. Kopiuję to, kontrol C. Ja generalnie ja zamierzałem to zrobić na sam, od razu, natomiast stwierdziłem, że od razu pokażę, jak działa ta instrukcja. Dlatego też teraz swobodnie mogę to po prostu e, zablokować. No i oczywiście mogę co robić tutaj dalej, mogę po prostu tworzyć sobie dokładnie to samo. kontrol C dla kolejnej serii, tak? Tylko tutaj możemy sobie przypisać, że to będzie pierwsza seria. Tutaj możemy sobie pisać komentarz. Druga seria. No i w tym momencie ustalić, że tutaj jest druga, tu jest druga, wykres to nie będzie D, tylko na przykład tutaj będzie B. Możemy sobie to finalnie tak zrobić. Będzie to B, będzie B, a na przykład zysk faktycznie to będzie D jeden, D dwa, no i teraz jest, będzie OK. Czyli jeżeli będziemy mieli nasz zak, nasz wykres w tym momencie, to jeżeli uruchomimy, zostają aktywowany nasz wykres, zostaje jego zawartość wyczyszczona, a następnie pierwsza seria zostaje ustawiona, idziemy dalej, druga seria zostaje dodana i wykres zostaje zakończony. Tak, zakończony. Czyli w tym filmie dowiedzieliście się tak naprawdę, w jaki sposób właśnie tworzyć wykresy, tak, te domyślne, a następnie zmieniać im te ich źródła, tak, ustalać te źródła. Pamiętaj również, że źródło, które ustaliłem tutaj, dotyczy bezpośrednio tego zakresu. Jeżeli chcesz, żeby dotyczył takiego, to potrzebujesz po prostu zmienić ten zakres na taki, jak jest tutaj. Natomiast ta druga metoda pokazuje, w jaki sposób czyścić serię danych i po prostu na nowo je za każdym razem ustawiać, co w tym momencie w funkcji będzie, w procedurze będzie bardzo szybko się dziać i proponuję takiego rozwiązania właśnie sobie korzystać. To wszystko w tym filmie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Oczywiście, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam do zasubskrybowania go. No i nie pozostaje mi nic innego teraz, jak życzyć Ci miłego excelowania, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam serdecznie.